Witam wszystkich ponownie do Quay Rokietnica Open. Coraz mniej czasu, coraz więcej osób na listach startowych, także zapisujcie się szybko. A my znajdujemy się nad pięknym morzem, siedzimy na plaży w krainie wielu bogów, w kraju, w którym odbyły się pierwsze Igrzyska Olimpijskie. Znajdujemy się w kraju, w którym rządzi piłkarska drużyna PAOK-u Saloniki oraz w kraju, który wychował kilku naprawdę znakomitych bilardzistów. Ci zawodnicy przyjadą właśnie na Quay Rokietnica Open. No i dzisiaj przedstawimy ich pokrótce. Pierwszym zawodnikiem jest naj, najbardziej znany grecki aktualnie zawodnik Alex Kazakis, dwudziestoośmiolatek, były numer jeden światowych list rankingowych, zwycięzca turnieju Kremlin Cup, mistrz Europy, trzeci na Mistrzostwach Świata, ma wiele sukcesów, ale podobnie jak Ralph Socket nigdy nie wygrał tego prestiżowego Quay Rokietnica Open. Czy uda mu się to tym razem, zobaczymy już za niespełna miesiąc. Przyjechał już raz do nas w zeszłym roku, zajął miejsce dziewiąte, odpadł w najlepszej szesnastce turnieju po no raczej gładkiej porażce z Nilsem Fejenem. Teraz będzie chciał się odgryźć, na pewno będzie jednym z faworytów. A drugim zawodnikiem, którego chcę przedstawić, jest Damianos Giallourakis, znany jako Jump Master, ostatnio w bardzo dobrej dyspozycji grecki zawodnik. No, co tutaj dużo mówić, no, ostatnio podium na Eurotourze, także może być czarnym koniem tego turnieju, ale widziałem, jak grają obaj zawodnicy na żywo i prezentują naprawdę solidną grę i zapraszamy wszystkich, żeby przyjść i obejrzeć ich na żywo na Quay Rokietnica Open. A ja tutaj zapraszam już do krótkiego wywiadu z Aleksem Kazakisem, który powiedział nam, co sądzi o Quayu i czy zjawi się na tym turnieju.
Again.
Yeah, why not?
So all the Polish fans are asking, are you coming to Rokietnica this year?
Yeah, yeah, of course I'm coming. It's uh, I came last year. It was very beautiful, very nice venue. Everything was great. So I will looking forward to come also this this year for sure. Actually, I will come. So I'm looking forward to it.
Okay, great. See you in Rokietnica.
All right, see you there.